Witam na recenzji tajnego kibla szkolnego. Jest to kibel tajny, bo kurwa się dowiedziałem dopiero, że on tu jest. Stoją i pilnują drzwi, jebane cwele. Pierwsza recenzja światła. Jakieś takie spierdolone. Bo kiedy przestanie je trzymać, to przestaje świecić. Albo nie? Chuj tu chodzi. Mydło. Niby działa, ale niepokojąco to wygląda. Kosz na śmieci pusty. Drugie mydło. To puste. Papier do wycierania chuja też pusty. Pisuar. Chyba w najlepszym stanie w całej szkole. Jakieś upominki, kurwa, pieluchy, podpaski, tampony, chuj wie. I gwóźdź programu. Czerwone ledy, prawie. Tajny, kurwa, sracz. Mały, bo mały, ale działa chyba. Normalna, nieopuszczana klapa. Przycisk ozdobiony, oceniam 9 na 10, bo jest zajebisty. Ale nie ma ze sobą żadnej historii.